Siemanko, z tej strony QuKi. W dzisiejszym filmiku będziemy polować na Carla. Jest to najnowszy brawler. Jest on super rarem, jeszcze tego nie mam, jeszcze nim nie grałam, no akurat to jest chyba oczywiste. Czy grałam, ale na prywatnym serwerze, gdzie boty były bardzo słabe, więc chciałbym go trafić i wytestować. Tak się prezentują moje chesty. Mamy sześćdziesiąt siedem brawl boxów, osiem big boxów i jednego mega boxa, plus jeszcze big box, czyli mamy łącznie dziewięć big boxów. Najpierw zaczniemy od brawl boxów. Czekajcie, wtedy się wyciszę telefon, przychodzą powiadomienia i zobaczymy sklep. Jest on za pięćdziesiąt dziewięć gemów, tanio. Teraz przepraszam za to, że ćwiczę jakieś dźwięki. Dobra. W sklepie mamy Franka, którego kupiłem. Dobra, no to zaczynamy opening. Czekajcie, będę musiał pić, bo odcinek będzie dłuższy, będę dużo gadał. A więc zaczynajmy. Będę chyba otwierał szybko, no że coś będzie robić. A więc pierwsza skrzynka. Od razu jeden ticket. Dobra, ciśniemy z tym szybciej. Trzy gemy. Będę mówił te bonus itemy, bo są chyba najlepsze ze wszystkich rzeczy. Jak będzie trójka w prawym dolnym rogu, to się zatrzymałem, bo będzie nowy wtedy brawler, jeżeli chodzi o big boxy. Na tikety. Będę mógł zrobić takie porównanie, a nie, w sumie to nie ma sensu zbytnio. Dobra, trzy bonus tikety, nawet spoko. Dobra. Nie wiem, jeszcze to otworzyliśmy, chyba z dziesięć. Ja głównie liczę na albo nowego brawlera, albo na gemy, bo najbardziej potrzebuję gemy, właśnie tak jak teraz. I na monety, bo chcę sobie kupić Franka, lepszy level. Trochę nim spadłem. Mam już sześćset, a trzeba było mieć trzysta czterdzieści. Więc niedługo jak ulepszę, to nawet może jeszcze wyjdzie na dziewiąty. W tym samym czasie. Zależy, ile dropniemy Dynamite'a, czyli Franka dzisiaj. O, na przykład Frank. <gasps> Karl. Ej, ja nie widziałem, bo tak klikałem. Bo mamy już Karla. Czekajcie, zrobię zdjęcie. I wyślę na grupę. Ja, jak się wystraszyłem. Chyba dwadzieścia skrzynek i mamy Karla. Dobra, otwieramy dalej. To już opening jest mega udany. Polowanko.
Dobra, ciśniemy dalej. Skrzynki. Nawet nie widziałem, o, już ulepszenia robią, to dobrze. Właśnie, jeżeli już nas stać, jeszcze nie, za, chyba osiemset, to wtedy ulepszę od razu Franka. Chyba już teraz będzie nas stać, choć w sumie i tak nie dropnę Star Powera. No, ulepszę Franka jeszcze teraz, ale to będzie fajny odcinek, będzie dużo rzeczy się działo. Ja, już trafiliśmy Carla. Te skrzynki zbierałem, odkąd dowiedziałem się, od razu kiedy dowiedziałem się, że Carl będzie nowym brawlerem, to już zbierałem skrzynki. Dobra. Jedziemy do, dalej. Czasami będę się jąkał. O, nie wiem. Poza tym te mlaski i chuchania, po prostu mam słaby mikrofon. O, takie tablery, nawet fajnie. Niedługo pięć tysięcy pucharków, to też będzie filmik. osiem gemów. Bardzo dobrze. Patrzcie, za chwilę zobaczę, ile trzeba mieć, żeby Franka ulepszyć na nowy level, czyli ile trzeba tych ulepszeń jakby. Patrzcie, będę mógł pewnie wszystko ulepszyć. O, o, to nawet jeszcze dzisiaj może to wbiję, ale to jest to tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No w sumie powinno jeszcze wbić dużo hajsu, bo, a w sumie, dobra, to wydamy do Carla, bo pewnie na Franka wbijemy to wszystko. Dobra. Lecimy. Już opening jest mega udany. Jak na same Brawl Boxy i, i jak Carl. W sumie to ma być polowanie na Carla, a nie taki opening, ale im więcej rzeczy trafi, tym lepiej. Ciekawe, na który Carl wejdzie dzisiaj level. Trzy gemy. Myślę, że Carlem wbije jak największy rak na pierwszym levelu, albo go ulepszę, bo chcę wbić te pięć tysięcy pucharków szybciej. Może jeszcze dzisiaj to wbiję, będzie jeszcze jutro kolejny film. O, Frank. Fajnie, gdyby jeszcze coś wypadło. Nie tylko Carl, bo w sumie to łatwo jest trafić do Carla jak na niebieskiego Brawlera. To jest naprawdę łatwiutko. Tak, sorry za to, że spamię w myszkę. Jezu, zapraszają mnie. Carl, Frank. To była skrzynka. Kolejny Frank. O Jezu. Johnson, pozdrawiam cię, ale na razie nie gram. Jonesy. Dobra, za chwilę sobie wyciszę tam jak się da wyciszać. I zagramy jeszcze jedną grę w, y, tym Carlem, żeby wbić jeszcze jednego chesta potem. Dobra. Ostatnie cztery chesty i pięć gemów. Nice.
O, trzy gemy. Dobra. Ostatnia skrzynka i zagramy jedną grę. Albo zobaczymy, ile potrzebuję tych tokenów tutaj. Dwa, a mamy jeden. To zagramy jednego gem graba. I od razu ulepszę tego Carla. Dobra, jeden gem grab. Pojadę jeszcze jedną skrzynkę i lecimy z big boxami. Kolejna gra i potem mega box. Już tam wyszukuję. Napiję się. Obstałem, że będzie dużo Carlów, jeżeli w ogóle wbiję. Nie wiem, czemu tak wolno. O. Będą tak dwa Carle. No, ja i ten typek. Patrzcie, on ma to jedno uderzenie, ale fajne. Tylko ono mega długo się ładuje. Bo ten kilof musi wrócić do mnie, że tak powiem. Patrzcie, on też go ma na drugim poziomie. Nawet spory damage mu zabrałem. Będę chciał wytestować jego ulta. Dobra, zadałem mu sporo. Ło, patrzcie, nawet go zabiję. O, ej, dobry jest ten Carl. Tam sobie dam. Jeszcze go zabiłem nawet. Serio podoba mi się on. Już ludzie w ogóle mają na nim star powery, pewnie już mają nawet dwieście pucharków. Czyli no dwieście to na pewno mają. Tak mi się zdaje, za chwilę zobaczymy. Dobra. Bijam ultem na tego typa. On też ma ulta. Patrzcie, spróbuję tego zabić. O, jeszcze go zabiłem. Znaczy on zabił go, ale ja tam dużo zadałem. Kurde. Możemy to przegrać jeszcze. Gościu chce mnie dojechać. To mu się uda pewnie. Ma dziwne dźwięki strasznie ten Carl, ale myślę, że jest spoko. Dobra. Włączam ulta i tam lecę. Dobra. Przegramy tę grę. Ale dobra, pucharków na minus nie będzie. Nie wpadnie coś? Zaraz zobaczymy jakieś tokeny, oby. Dobra. Są tokeny, więc jeszcze jedna skrzynka. I teraz big boxy będą. Pierwszy big box, to już będę powoli otwierał, bo jest mało. O, i tikety. Hmm. Śmieszną ma ikonkę ten Carl. Jak będzie cztery w prawym dolnym, to oznacza, że nowy brawler. Ale nie sądzę, żeby jeszcze coś dropnął. Niestety. Dobra. A teraz w ogóle były dwa, ale były cztery tikety. Wolę gemy zamiast ticketów.
O, trzy gemy i ticket. To akurat spoko. Dobra, i teraz ostatnia skrzynka. Patrzcie, mam tyle monet, ale i tak Franka nie ulepsza. To będzie Megabox. Patrzcie, ile wbiłem pucharków od czterech tysięcy. Aż tysiąc osiemset czterdzieści rekord miałem. Dobra. Otwieramy Megaboxa. Dobra, nic nie będzie. Niestety. Ale jakby Franka sypnęło o trzydzieści, to i tak spoko. I jakby teraz Carl Shelly sto pięćdziesiąt. Ale dużo goldu. No szczerze słaby ten Megabox. Dobra, teraz wybieramy do Carla. Okej. Big Box. I trzy gemy, to dobrze. I pod Carla kolejna rzecz. Jeszcze zagramy mecz Carlem, należone dwa. O, na którym on będzie levelu już. O, już mamy na czwartym. Spoko. Zagramy sobie duo. Nie, dobra, duo niech będzie. Nie wiem, może będzie spoko na duo. Czyli Boże, ja wziąłem chyba solo. Ale shutdowna mi chodziło w każdym razie. I będziemy kończyć ten filmik, albo wygramy jedną grę i kończymy filmik. Patrzcie, ma już pięć tysięcy H P. To już spory mam na nim level czwarty, tak szybko. Myślę, że okej. Taki trik, szybciej wróci ten kill-off, jak się tak odbije. Więc trzeba go tak walić. Dobra, mamy dwie. Dwa power cubesy. Patrzcie, on ma też dwa power cubesy, ale ma o wiele mniej życia. O, sobie pójdę na chesty. Tylko będzie ciężko kogoś zabić w sumie tak, no bo patrzcie, on ten kill-off zanim wróci, to będę mógł już oderwać. O nie, <laughs> dwa karle na sojuszu. Dobra, i tak im zabiorę power cubesa. O, możemy sojusz weźmiemy. Siema. Mamy sojusz trzech Karli. Możemy sobie brać wszystkich Karlów do teamu. Byłoby śmiesznie. O, tam gościu dostał spory damage. I tutaj też. Hmm. O nie, tamten ma ulta. Kurde. Zabiłbym tych typów. Dobra. Cz- czterech Karli sojusz, ale dziwnie się gra, jak to jest tyle Karli. Dobra, wjeżdżam w tych typów. Niestety, sorry. Nara. No, nie wiem, nie chciało mi się z nimi sojuszować, bo to, to był taki sojusz bezsensowny, szczerze, no bo co tam się działo? Każdy był Karlem, no, każdy się mógł obijać przez przypadek. Dobra, i cisnę, kurde, on ucieknie.
A tutaj jest typek, który już ma dera. Dobra. Myślę, że na tę mapę Carl jest spoko. Tym bardziej, że już mam go na takim levelu, że, że jest masno. Masno. Masło. Masło nim generalnie jest serio. Dobry jest ten Carl. Mam nadzieję, że pucharki się będzie na nim tak łatwo wbijać. Ale założę się, że teraz wszyscy będą grać tym, szczególnie na duo. Patrzcie, on tyle dostaje damage'a. To jest śmieszna taka klepa w sumie, bo te kilofy tak trzeba czekać na nie. Dobra, wjeżdżam mu. Dobra, wygraliśmy pierwszą grę. Zagramy w sumie jeszcze jedną, możemy. Fajnie się gra tym Carlem, serio, przyjemny brawler. <laughs> O, trzydzieści za wygraną, czyli sześćdziesiąt. I już chyba nic nie więcej dzisiaj nie wbiję. Choć jeszcze za rangę. No ale i tak często nie będzie. Możemy jeszcze raz Gem Graba zagrać i będziemy chyba kończyć ten filmik. Jestem zadowolony, Carl dropnął, ale myślałem, że dropnie coś jeszcze, no serio trochę słabo z tymi dropami, jak takie chesty. Jeszcze dzisiaj może będzie, będę otwierał, a to jutro będzie filmik z tego. Yy, ten chest, megabox za pięć tysięcy pucharków. Więc może dropnie jeszcze jakiś brawler, byłoby kozacko. Jeszcze się napiję. Sorry za to, ale chciałem się napić. O, dobra. Zwykłą grę. Karl i u nas też jeden Karl, czyli ja. Dobra. Mam naprawdę prawie ten sam team, tylko jest yy, ten Ricochet zamiast Franka. Pod względem jego, ich teamu. Patrzcie, że ten gościu ma mało H P strasznie w porównaniu do mnie. On ma pewnie, na pewno mniejszy level. Ja mam strasznie duży level, jak na takie szybkie bicie Brawlera. Patrzcie, uciekłem. <laughs> Patrzcie, on strasznie silny, bo w sumie masz pewne razy dwa damage prawie. Jak już jedną osobę uderzysz, to się cofnie tak szybko, szczególnie ten Franka. On najlepiej trafić kogoś tak ledwo co, bo wtedy trafisz na pewno dwa razy. Bo on ma ulta szykowanego, ale on nic mu nie da. A tam jednak mu dało. Nawet sporo. O nie, typek z tym ulta na Karlu. Dobra, oni będą mieli teraz dziesięć gemów. Już wiem. Bo widzę. No. Dobra. Ale jakbym miał teraz ulta i bym zabił tego typka. Sia, no nie. On nas zatrzymał, dobra. Kolejną grę przegramy. To już jest pewne. Niestety. Ale dobra, i tak pewnie nic nam nie odejmie. To zagramy jeszcze jedną. Muszę zrobić ten token tym Karlem. Patrzcie, ja mam na czwartym, bo tam miałem na pierwszym. Sobie zobaczę w tym czasie topkę na Karlu.
Mm, gdzie jest Carl? On jest niebieski, tutaj sobie siedzi. Pa, gościu ma już pewnie Star Power. Nie, na ósmym i ma tyle pucharków. Wow. Zobaczę sobie kolegę, czy już ma ten... Ma Carla. Nie ma. No to dobrze. Cześć, zaproszę go, zobaczymy jego reakcję. I zobaczę, co pisali na grupie. I wam przeczytam, jeżeli będą jakieś komentarze w stylu wow. Nie, <laughs> nic nie ma. Dobra. No to gramy kolejną. Gramy kolejną grę. Możecie zostawić lajka i suba, to wspiera mój kanał. I niedługo mam tyle miniaturek, na przykład mogę wam zaspoilerować to właśnie ten opening polowanie na Carla, to jest mega fajna miniaturka, sam ją robiłem. Wbijam dwudziesty rank na Franku, kupuję skina na Franku. No jest dużo tych, mam dużo tych miniaturek, są nawet ładne. Jeszcze na przykład mam, wbijam pięć tysięcy pucharków już gotowe. Więc niedługo będą wszystkie te filmy. Są niedługo, ale będzie nawet jeszcze może, znaczy no, na pewno jutro będą. Dobra, nikt nie wbija, to gramy jeszcze jedno duo. O, kolega wbił. Lepszemu. Hm. Piszę coś. Dobra. Może zagrę ze mną grę. Czekaj. O, wyszedł. Czekajcie w sumie. Dobra, no to gramy ostatniego Gem Graba. Może się uda. Taki dłuższy filmik. Możecie pisać, czy wolicie dłuższe, czy krótsze filmy. Ja tam wolę dłuższe. Czyli zależy. Dobra, nie. Na Gem Graba nie wbija. To gramy jeszcze raz solo. To się najbardziej opłaca. I będziemy kończyć ten filmik, który trwa już osiemnaście minut za sekundę. Za dziesięć sekund dokładniej. Dobra, tu mam Carla, który ma o wiele mniej H P. Mógłbym go dojechać, ale nie. Wolę sobie pozbierać skrzynki. Patrzcie, tak to się robi. O, ja miałem wszystko. I ten kilo wraca bardzo w szybkim tempie. Będę musiał go jeszcze raz ulepszyć, żeby zadawał więcej. To sobie zbiorę Power Cubesa. On nie ma po co sobie ze mną walczyć, bo ma więcej szans na śmierć niż ja. Patrzcie, ten kilo będzie ciągle do mnie wracał. <laughs> Ja muszę tutaj strzelić, tylko zabiję. Zabić go nie zabiję, ale... I teraz ulta. Dobra. Dwa kile poszły. Power cubesy zebrane. Uważam, że Carl będzie świetną postacią, będę na nim grał, bardzo mi się podoba. No, na razie grać Carlem. Gościu ze sojusz, ale ja nie chcę. W sumie nie, nie lubię się sojuszować, tam sobie się sojusz, sojuszowałem, ale i tak ich zabiłem. Dobra, też odpalam ulta. Wszyscy zabici. <laughs> Łatwo. Dobra, mamy dziewięć power cubesów i dalej nie mamy dziesięć tysięcy H P. Tu jest typek. No, dwa Karle. Oni będą mnie tak obijać z dwóch stron. No dobra. Niech sobie tak robią. To nic nie zmienia. Kurde, <laughs> to tak pojedynek Karlów dla mnie jest bezsensowny. Dojadę tego Karla. Dobra. No i teraz tego ulta. Ten ulta Karla to chyba będzie najlepsza ulta w grze. Jest mega przekozackie. Dobra. No więc kończymy ten filmik. Sobie wbijam Franka czy Karla poza materiałem. Możecie zostawić lajka, suba, to wspiera mój kanał. Jutro nowy filmik, pojutrze. Trzymajcie się, pa!